Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Wiecie, gdzie jesteśmy? Nad jeziorkiem. Ale zobaczcie, jak mało plaży zostało. Widzicie? Przyszła wiosna, porobili brzegi i napuszczają wody teraz. Widzicie? I coraz więcej tej wody jest. Tu plaża była jakieś 5 metrów dalej, albo lepiej jeszcze tutaj. To wszystko jest pozalewane, te trzciny tam, to wszystko jest teraz pozalewane. I to w tamtym roku, co te wszystkie te trzciny wysprzątałem, te wszystkie śmieciuchy, co tam były, to teraz by było wszystko w wodzie, wszystko by było, pływało po prostu. Ten cały, tyle tych worków, tego wszystkiego, tych śmieci. A tak jest czysto, tak? No i zobaczcie już, na pewno tu podejdzie woda dotąd gdzieś, tak mniej więcej. Tu jeszcze z metr przynajmniej będzie wody. No, a my sobie dzisiaj <laughs> wykrywaczem weźmiemy wykrywacza i sobie pochodzimy. No i co? No i będziemy się wprawiać po prostu. Będziemy się wprawiać. Wykrywacz. <laughs> Jest ciepło nawet dosyć. Myślę, że tu same kapsle będą. <laughs> Ale wiecie, wprawa, najważniejsza wprawa. Jak dojdę do wprawy, że będzie ok, to będziemy mogli się spotkać na wykrywaczu gdzieś tam. Na jakimś komuś, u kogoś na pozwoleniu i po prostu sobie gdzieś pochodzić, tak. Dla zabawy. <laughs> Będzie fajnie. A tu będziemy szukać jakichś skarbów. Może znajdziemy z 15 kapsli. No zobaczymy. A, najważniejsze, że będzie świetna zabawa i śmieciuchów trochę pozbiera się. Jest super. Lecimy <laughs> do pierwszego kapsla. <laughs> Ares, szukamy razem, tak? Szukaj, Ares, szukaj, szukaj. Co jest? Szukaj, szukaj. Kop ładnie, kop. Szukaj, kop. Zobaczcie, widzicie? <laughs> No, Ares pierwszy kapsel wyciągnie na pewno. <laughs> Szukaj ładnie, szukaj, co tam jest? Co tam jest? <laughs> Dobra, lecimy. Ale tylko ten kawałek tutaj plaży zrobimy, nigdzie więcej nie idziemy. No to pierwszy fancik. <clears throat> Co to jest? Kapsel. To taki jakiś duży. Patrzcie. Ale tak obrośnięty, że masakra. Nie? <laughs> Coś tam widać. Coś tam widać. Ale patrzcie. Dobra, śmieciuch. Śmieciuch wypada. Idziemy dalej.
No to drugi śmieciuch. <laughs> Jak zwykle na plażach <laughs> takie rzeczy. Normalka to jest. Ludzi się zbiera. Nie wiem, czy będę musiał. Jedni chyba przyjechali się kąpać, nie mam pojęcia. Jedni tam chodzą gdzieś. Dobra. Śmieciuchu znika. Tam dalej sreberko na oko widać, leży. Tam. Ale to tam nie podchodzimy nawet. Tu będziemy jeszcze szukać tu. <laughs> Nie wiadomo. <laughs> Nie wiadomo czego, ale będziemy. Wiecie, ja się uczę cały czas tych sygnałów tutaj, no nie, jakie pokazuję. Chociaż <laughs> po mnie do końca tak jest. Bo tak czasami jest jakiś fajny sygnał, a się okazuje, że też kapsel. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No nie uwierzycie. Patrzcie. Zobaczcie to. Jaka blacha. No to nie blacha. <laughs> Żelastwo, ale takie grube. Dobra, trzeba to zanieść tam. Tam do siatki. Bo nie wziąłem ze sobą, tam położyłem. Dobra. Jakoś to muszę położyć. Wziąć łopatę i lecimy dalej. Wiecie co? Musimy iść. Kończyć. Wymyjemy łopatę. Bo to nie ma sensu, naprawdę. A wiecie dlaczego? <laughs> Tu jest tyle ludzi. A patrzą się. A pełno psów lata. Już teraz poszedł tam, u góry jest z psem, ale tam jest dwa u góry są. Tam po boku są dwa. Ludzie są też po boku, tam siedzą. Na rowerach, tam za rurami. Bo tu jest Ares, wiecie. <laughs> To tu jest <laughs> enklawa taka się zrobiła. <laughs> Tu nikt nie wejdzie, tylko wszyscy na po boku i wszyscy się gapią. No po prostu dlatego kończę to, bo to nie ma sensu naprawdę. Tak się człowiek jakoś tak jakoś źle czuje, jak cię obserwują z każdej strony. No nie, Aresku? No mamy cały sprzęt tam, wszystko umyte. Także to będzie taki krótki odcinek, chyba że coś dogram do tego odcinka. Łopatę. Patrzcie. Widzicie to? Co tu pisze? Kupuj polskie. No i tyle, no. Wody jest, tak jak mówiłem, jest sporo. Coraz więcej będzie dobrze, bo tarło ryby będą na tarło przychodzi tam do tych trzcin. Te trzciny są wszystkie wysprzątane. Przeze mnie oczywiście. <laughs> Super. Dlatego no kończymy, bo to nie ma sensu po prostu dzisiaj, bo jakiś taki człowiek, jak się obserwowany się czuje po prostu. <laughs> <laughs> Dobra, no to lecimy. Trzymajta się do następnego, chyba że coś tam dogram kiedy indziej, no to wtedy wam puszczę. Pa, pa. No to dogrywka. Powiem wam tak. Zebrałem się, zaniosłem wszystko do samochodu i nagle wszyscy opuścili ten teren. Nie ma nikogo po prostu wokoło. Nikogo nie ma. <laughs> No nie, fajnie. <laughs> No to wiecie co? Idziemy zobaczyć, bo jestem też ciekaw po prostu tu te rybki, czy są te małe między tymi rurami. Ale ciekawe, no nie? Tak pełno ludzi było, a nagle nie ma nikogo. <laughs> Ino się straciłem. O Jezus, to jakaś sensacja, rewelacja, czy co? Damsko-męska akrobacja. No. Puszeczka leży. Flaszeczka leży. Ale to nic. To innym razem weźmiemy to po prostu i posprzątamy, tak? Ale to już nie teraz. Ares, zostań. O, jaki. Patrzcie. Jaki. Zostań. Ares, nie wolno tu. Zostań. Zostań. Będzie coś widać? Bo tu jest taki, widzicie, nalot. Nie, nie widać nic. Musi się woda wyklarować. Ale one na pewno tam są. <laughs> Na pewno tam są. No dobra. Tu nie ma z tej strony. One tu takie między tymi rurami tak bezpiecznie się czują, dlatego tam się chowią. Dobra, to widzicie. Ja sobie stoję tu. <laughs> No, było co było. Jedziemy do domu. Jakiś obiadzik dobry zrobić. Do następnego, papa. Trzymajcie się.